Ej, misiu, o Jezus, jeszcze spodnie uśmiech. Proszę bardzo. Od strusia do ponczusia po prostu, tak? Od chowającego się koteczka. Taki się wąs ci się ułamał. Z tej rozkoszy. Co? Chodź, Fadek. Jak żbik. No chodź jeszcze. Na hopka. Może nauczymy go sztuczek i oddamy go do cyrku. <laughs> Fadek, hopka. <laughs> No i jeszcze raz spróbujmy. Ale błagam cię, to moje ostatnie spodnie. No Fadunku, chodź, hopka. <laughs> No jest jak foczka taka, tak? Cyrkowa. Fadeczek. Jeszcze raz, hopka, hopka. Na kolankach coś tak się niepewnie czuję. Hopka, Faduś. No chodź, hopka, hopka. No taka nieśmiała hopka. <laughs>